Będzie trochę posłów z gościną, będzie trochę ludzi fajnych, poznacie się wzajemnie. Gorąco zapraszam. Miejsce dla każdego republikanina się oczywiście znajdzie, tylko trzeba tam po 12, proszę Państwa, w kinie Palladium się zbieramy. Dlaczego o 12? No dlatego, że po pierwsze będziemy się zbierać tam pewnie z pół godziny. Po drugie, w Warszawie w sobotę o 12 nie ma tłoku. Łatwiej jest dojechać do Warszawy i te 3 godziny łatwiej jest wyjechać z Warszawy potem w sobotę, bo jak się domyślacie, warszawiacy już do domów pojechali w piątek wieczorem, więc ta sobota jest dość wolnym dniem takim w Warszawie. Dzisiaj jako pierwsza dodzwoniła się pani Smaguła Ilona, ciekawe, <laughs> następnie Jerzy Pastusiak, Patrycja Krause, ale nie pokazuję, bo nie macie tych awatarów. Bardzo Was zachęcam do publikowania tychże awatarów. Myślę, jest. No już wiem, że za głośno jest, znaczy za przesterowany głos jest. Teraz, przepraszam Was, bo z mikrofonem ciągle jest. I teraz lepiej będzie? Mam wrażenie, że dalej jest przesterowany. A ja tu będę gadał, a tu sobie, że tak powiem... Ja nie wiem jak u was, gdybyście byli uprzejmi mi tu powiedzieć, chociaż ja tu odsłucham i będę słyszał, ale to sterowanie ja już sobie tutaj... O, to już jest dobrze. Dobra. Wiecie, bo to jest tak, że ja nie mam tu podsłuchu takiego rzetelnego i muszę na żywo po prostu usłyszeć sam siebie, ale zdaje mi się, że było przesterowane strukturalnie, ale już jest okej chyba. Dobra, więc tak, pana Wojtka witamy, Rzymianin witam, Błaszczyk Barbara, Dariusz Słotwiński witamy, okolice Poznania witają, Nowy Jork wita, Wojciech Tarnowski, aha, Wojtek już chyba był, Bemowo wita i tak dalej, i tak dalej. Proszę Państwa, będziemy robili cykl spotkań. W Warszawie również będziemy się spotykali. Między innymi to jest takie rozpoczęcie tych spotkań. Będę znowu jeździł po Polsce, więc mam nadzieję wielką, że spotkamy się wszyscy, bo tam, powiem Wam, była taka dyskusja ostatnio, że to ja mam jeździć do was, do waszych miejscowości, poznawać wasze problemy, z wami rozmawiać i z wami się zapoznawać. I to głównie taki jest przekaz, proszę państwa, naszego spotykania się. Tak więc myślę, że to zmienimy sobie. Myślę, że te spotkania nasze są na tyle owocne, że jak rozmawiałem z ludźmi, z którymi się spotykaliśmy w takich miejscach, na przykład jak Gliwice, to okazuje się, że po tych spotkaniach ludziom wraca nadzieja. I takie mam wrażenie, że ta moja praca w mediach, tu, tam i tak dalej, takie wpompowywanie ludziom nadziei. Pokazywanie też, że po drugiej stronie mamy do czynienia, umówmy się tam, z partaczami. No. I tak naprawdę ja jestem przekonany, że bliskość położenia tego rządu jest, istnieje, już ją czuję. Tak więc myślę, że tylko praca organiczna w tej chwili, czyli inaczej mówiąc spotkania takie bardziej przyjacielskie, odniosą skutek wprost. Dzisiaj widzę Dominik Tarczyński w telewizji. Odmówiłem dzisiaj, bo przepraszam bardzo panią Katarzynę Gójską, ale mam Nocne Polaków rozmowy i dobrze by było, żeby nie stawiano mnie już w takich sytuacjach, bo wiadomo, że jak mam do wyboru, to zawsze wybiorę Nocne Polaków rozmowy, choć jak widzę, połowa z nas jest na wczasach. Nie dziwię się po tych dni wolny, aż się człowiek nudzi. Tak więc, proszę Państwa, reasumując, chciałbym, żebyście 25 przyjechali. Tam się mieści około 500 osób, ale i 700 się zmieści. I tam w sposób spontaniczny poczujemy się w krwiobiegu tym naszym i poczujemy tą jedną wspólną myśl i tą wspólną siłę. I wystartujemy do wyborów. Proszę Państwa, no wybory. No wybory są takie, że umieszczają mnie w sondażach, <laughs> ale dzielą się moim, że tak powiem, dobytkiem, czyli moimi procentami poparcia, dzielą się. I to skutek będzie miało taki, że niektórzy się rozczarują przy wyborach, a ja się zapewne ucieszę, bo jak przypominam, to jest taki egzamin dojrzałości i dla nas, i dla mnie, bowiem kampanię wyborczą, proszę Państwa, ja będę robił, co będę mógł. Natomiast wasza rola jest niezmiernie ważna, bowiem to wy macie wpływ na swoich sąsiadów, na swoją rodzinę, namawianie na mnie, dlatego tak gorąco proszę Was o udostępnianie. Gdyby każdy z Was dzisiaj udostępnił teraz tą transmisję na swoim Facebooku, na swoim YouTubie, proszę Państwa, to już oglądaliby to wasi znajomi, ci, którzy są tam waszymi znajomymi. Bez względu na to, czy oni mają takie same poglądy, czy nie, posłuchaliby przynajmniej i zastanowili się być może. No i jest to szansa, że za każdym takim spotkaniem, jeżeli wy będziecie udostępniać to, to jest proste i na YouTubie to jest proste, bo to jest udostępnij na profilu aktualności, to nawet na Facebooku i na tym można. I to nie ma znaczenia, czy macie 100 czy 150 znajomych tam, to nie ma znaczenia. Ważne, żeby oni zobaczyli, że taki program istnieje, bo bardzo często po prostu nie wiedzą o tym. Zresztą no, nikt takich nie spodziewam się po nich jakiejś tutaj reakcji, dlatego że nikt takich rzeczy nie robi, tylko my takie rzeczy robimy od paru lat. I warto by było, żeby to szło dalej, żeby to się rozwijało, bo tak naprawdę ktoś zwrócił mi tu uwagę, ja sobie tu w komentarzach przeczytałem, że panie Marku, trzeba wychodzić poza te bańki, bo Noce Polaków rozmowy osiągnęły jakiś status i one już dalej nie idą. Ten nasz status w pewnym momencie to było 10 tysięcy ludzi, na żywo to było 40 tysięcy na żywo, tak naprawdę, przychodzących, odchodzących, ale potem to się już nie powtórzyło, potem już było tylko 6 tysięcy dochodziło. No wiadomo, że dzisiaj po Sylwestrze wyje w górach, więc dzisiaj pewnie będzie ze 4 tysiące osób. Natomiast to nie, jakby nie o to chodzi, chodzi o to, że po prostu audytorium musimy budować, no, żeby był wynik wyborczy, a ten wynik wyborczy o dużo będzie mówił. Dużo będzie mówił, czy na przykład wy mnie poważnie traktujecie. Czy to jest tylko tak, że to jest trochę takich spotkań tygodniowych, czy to jest poważne traktowanie. Jak widzicie, ja was poważnie traktuję i oczekuję tego samego w drugą stronę. Więc jak są jakieś spotkania i ja jadę specjalnie, to przychodźcie na to spotkanie. Jak teraz robimy w Palladium to spotkanie, przyjeżdżajcie, poznamy się. To jest ten pierwszy krok. No. Musimy się poznać, musimy sobie grabę ścisnąć, zdjęcie zrobić, musimy chwilę porozmawiać. No. Natomiast ja bym po prostu prosił, żebyście Państwo poważnie potraktowali tą moją kandydaturę, zbieranie podpisów i tak dalej. To musi być, będą znowu nam świnie podkładać, no bo już raz zrobili tak, więc oni będą znowu świnie podkładać. Tak więc myślę, że jak zbieracie te podpisy, to róbcie to rzetelnie. Po prostu przy was niech się ktoś wpisuje i tak dalej, nie? Natomiast albo dajcie z zaufanym jakimś karty do zbierania. Tam w Warszawie będą pakiety przygotowane razem z kopertą już zaadresowaną i opłaconą.
Tak, żeby można było te listy poparcia wsadzić w kopertę i po prostu wrzucić do skrzynki pocztowej albo nadać na poczcie. Wrzucić po prostu list. I one wszystkie do mojego biura w Warszawie będą spływały. Te na komitet, proszę Państwa, które będziemy zbierali na założenie komitetu, liczą się do całej puli, więc startujemy ze zbiórką podpisów już w trakcie budowania komitetu wyborczego kandydata na prezydenta Marka Jakubiaka. I tam jest minimum chyba 1000, jak parę tysięcy czy paręnaście tysięcy tych podpisów położymy, proszę Państwa, to się nic takiego nie stanie. Tu Andrzej Kobylarz mi tu wyliczał, że mamy 41 okręgów, no i po prostu trzeba się sprężyć. No. I to nie robią się duże cyfry, to po prostu chodzi o to, żeby ktoś poświęcił tą godzinę czasu, no, godzinę czasu, żeby poświęcił. Oczywiście też będą inne środowiska zbierały podpisy, bo to jest ten pierwszy egzamin. Ja tam wątpię, żeby z tych małych kandydatów ktoś wystartował, bo nie zbiorą po prostu 100 tysięcy, a ludzie nie chcą podpisywać dzisiaj za bardzo, więc to albo na Marka Jakubiaka uda się, bo jakby ja mam najmniejsze konotacje negatywne, a reszta, no cóż, to partyjne struktury będą zbierały. Oczywiście Konfederacja zbierze, Prawo i Sprawiedliwość zbierze i tamci też zbiorą zapewne. No nie wiem jak Hołownia, bo on struktur nie ma, więc nie wiem, kto mu będzie zbierał te podpisy. Natomiast no, prawda jest taka, że my mamy większe struktury niż Hołownia. Także proszę Państwa, liczę bardzo na to, że wzajemnie i tutaj chcę od razu Państwa poinstruować, że złożenie podpisu poparcia pod Markiem Jakubiakiem nie wyklucza poparcia i też również podpisu pod kandydaturą czyjąś. Dlatego, że sprawdza się te podpisy w ten sposób, że chodzi o to, żeby nie było wielokrotności jednego nazwiska, na przykład przy poparciu jednej osoby. To tu nie można. Natomiast w sytuacji takiej, kiedy podpisuje się w innym komitecie również, to można. To nie ma problemu żadnego. Także jeżeli macie tam dylematy związane z Konfederacją, Prawem i Sprawiedliwością, bo nie sądzę, żeby dylematy jakieś inne były, to możecie na trzech listach się równie podpisać i też i to nie stanowi żadnego problemu. Ważne, żeby ta karta, która mnie dotyczy, trafiła do mnie, a tamte do tamtych. I tyle. I to jest taki egzamin bardzo poważny, bo no, szczerze mówiąc, wszystko od tego zależy, czy wystartujemy, czy nie. Ile procent dostaniemy w wyborach, to już jest odrębny temat, zupełnie odrębny temat, bo się, że tak powiem, tutaj powiem wam, że ja cały czas cytuję tutaj na moim Facebooku opublikowałem sondaż na półtora miesiąca przed wyborami prezydenckimi i proszę Państwa, Paweł Kukiz nie był brany w ogóle w sondażach. Korwin był brany, Paweł Kukiz w ogóle. I to świadczy o tym, jakie te sondaże są. No, ja pamiętam sytuację, kiedy u mnie w domu Paweł i Janusz Korwin-Mikke siedzieli i dyskutowaliśmy na temat, czy nie zbudować jednego komitetu po prostu z poparciem jednego i drugiego i budować coś większego, nie dwa komitety, tylko jeden komitet, bo to potem się przyda. No i wtedy Janusz użył takiego słowa: nie, nie, no panie Pawle, ja tu jestem królem i <laughs> skurczybyk, ja tu jestem królem i to pan musi przystąpić do mnie. No to Paweł się uniósł, nie dziwię się. Ja też bym się pewnie w takim razie uniósł, bo Korwin drugi raz później zrobił coś podobnego w Konfederacji. No i poszli do wyborów. No i Paweł skończył na 21% praktycznie, a Korwin na jakimś tam śladowym. No i doszło do spotkania u mnie kolejnego, bo byliśmy umówieni na 2 tygodnie po wyborach, czy 10 dni, wszystko jedno, po wyborach, no i się spotykamy. No i Paweł tak mu patrzy w oczy i kto jest królem, co? <laughs> I kto jest królem? I nie chciał gadać z Korwinem. Tak go Korwin obraził wcześniej, że Paweł już potem nie chciał rozmawiać z Korwinem. No i przypomnę, że Korwin, gdyby te 5%, które on tam 4,75, gdyby on startował razem z nami z Kukiz 15 wtedy, to mielibyśmy z 60-70 posłów i PiS nie miałby samodzielnej władzy. A tak Korwin dostał 4,70 coś i nie dostał się do Sejmu. Tak więc widzicie, takie losy są. I opowiadam o tym dlatego, że po pierwsze, trochę kuchni żeście poznali, a po drugie, <clears throat> muszę wam powiedzieć, że łaska pańska na pstrym koniu jeździ. Jak ja z Andrzejem Dudą rozmawiałem na temat tego, jak on został prezydentem, bo mi opowiadał to, to on powiedział, że panie Marku, ja się w ogóle nigdy nawet nie myślałem o tym. No. To jest tak, że ja zajmowałem się pisaniem ustaw, byłem rzecznikiem Prawa i Sprawiedliwości i tak dalej, i tak dalej. Ja byłem prawnikiem. A ponieważ nie mieli kogo, a święcie byli przekonani, że przegrają te wybory, no to wzięli sobie Andrzeja Dudę no i Andrzej Duda wygrał. No. Nie wiem, czy sobie Andrzej Duda zdaje sprawę z tego, że dzięki Pawłowi Kukizowi, który zgromadził wtedy wyborców, został prezydentem, ale myślę, że dzisiaj jesteśmy przed rozstrzygnięciem w pierwszej turze parę miesięcy i myślę sobie, że my możemy wynik zrobić taki, że to my zadecydujemy, kto będzie prezydentem. My. I dlatego też, proszę Państwa, tak jak żeśmy wybierali, nam Tarczyńskiemu nie trzeba było akurat pomagać, ale przecież, proszę Państwa, wielu europosłów dostało się dzięki naszemu poparciu.
Nie omieszkam tego mówić głośno. Między innymi naszemu poparciu. Z trzeciego Marlena Maląg przecież z trzeciego czy czwartego miejsca się dostała i ona w szoku była, bo ona w ogóle nie sądziła, że ona w ogóle wejdzie. Weszła. Jacek Ozdoba wszedł. A szesnastka za kim zagłosowała? No, bo na Mazowszu mamy Tomka Latarskiego, mamy swoje struktury i Mazowsze działa. Mazowsze jest nasze do tego stopnia, że Lewica nie dostała mandatu. Kurde, Piechna Więckiewicz, wiecie, ta pani ministra, nie dostała mandatu i taka zawiedziona, taka oszukana się, oszukali ją tam w tym 16 okręgu. Nie, my tam Lewicy nie lubimy. Bo w historii wiadomo, że Lisowszczycy, ta najstraszniejsza jazda polska, najbardziej okrutna, <laughs> była z północnego Mazowsza w 90%. Tak więc, proszę Państwa, sądzę, że chyba wszystko wyjaśniłem w tych kwestiach. Jakbyście mieli pytania, no to będziecie dzwonili, będziecie się mnie pytali. A póki co, słuchajcie, to odbieramy telefony, co? Bo która jest godzina? My już tu 18 minut gadam. Oczywiście tutaj jeszcze Chojna, Łowicz, wita Stara Biała, wita o Ewasz jest. <laughs> Witam wszystko. Napisałaby się Ewa, skąd ty jesteś w ogóle. Dopiewo, wita Łowicz, najlepsze życzenia, witamy. O, i proszę Państwa, oczywiście z moją damą żeśmy nagraliśmy życzenia dla Was. Staraliśmy się bardzo. <laughs> Staraliśmy się, choć bez scenariuszy działamy, ale staraliśmy się bardzo. I dziękuję Wam bardzo za no, wielokrotnie większe, że tak powiem, emocje w życzeniach. I pamiętajcie, moi kochani, że ja Wam w tym roku życzę naprawdę, naprawdę przede wszystkim takiego uśmiechu związanego z wyborami. Ja w ogóle nie przyswajam takiej wiedzy, że przegramy te wybory. Ja po prostu nie przyswajam takiej wiedzy. I tak mnie uradował dzisiaj Krzysztof Bosak, który w odważny sposób powiedział, że jemu wszystko jedno, kto będzie prezydentem. Chodzi o to, żeby Trzaskowskiego nie było. I ta energia, ta moc musi w nas dominować. My musimy wygrać te wybory, tak jak oni wygrali wybory w Warszawie. Oni byli antypisem. Wszystko zrobimy, żeby tylko PiS do władzy nie doszedł. Wszystko zrobimy, żeby Trzaskowski nie został prezydentem. I ta moc i ta energia musi w nas siedzieć. I my zawsze jako narodowcy demokratycznie, kulturalnie, brzydko nie mówimy, w ogóle szarmancko, po rączkach całujemy nawet te lewaczki, bo one to kochają, żeby była sprawa jasna.
A kurde, a oni szamoczą się, machają szablami, wyzywają nas od najgorszych, plują na nas, podcinają nam nogi, prokuratury nam nasyłają do domów i tak dalej, i tak dalej. My mamy do czynienia z taką bandą trochę, powiem. I my też musimy trochę, Jarosław Kaczyński jest taki dobrze wychowany, on by tak wolał, żeby to kulturalnie wszystko było i tak dalej, i tak dalej. Proszę Państwa, no ale z chamem tylko trzeba jak cham, no. Ja wiem, że to jest obrzydliwe, co ja teraz mówię, bo ja sam się z tym nie zgadzam, ale my inaczej nie wygramy, jak nie będziemy tych samych metod stosować, no. Także uczyć się proszę, naprawdę internetu. Proszę się uczyć internetu. Trump wygrał w internecie. Twitter. A w ogóle to i dziękuję bardzo, bo ze wszystkich polityków wytypowano mnie na 7. miejscu, ale tylko i wyłącznie dlatego, że nie wzięto pod uwagę mojego Instagrama albo go nie odnaleźli. A jest. To prawda, ja tam mam zasięgi bardzo małe, ale widać wyraźnie, że on tam nie jest aż tak zaznaczony. Natomiast na YouTubie jestem na 3. pozycji. Przecież YouTube'a niedawno zupełnie odpaliłem. I na Facebooku na 4. miejscu bodajże. No ale razem ten Instagram spowodował, że na 7. pozycję spadłem. Ale proszę Państwa, to jest wielki sukces. No, przecież mój internet to jesteście tylko wy. No. To jest nasz sukces. Pierwszy. I takie zdziwienie będziemy mieli w wyborach prezydenckich. Zobaczycie. Tylko bardzo was proszę, wy też pracujcie nad swoimi sąsiadami, nad kolegami, koleżankami, nad rodziną. No trzeba popracować trochę nad tym. Pamiętajcie, w pierwszej turze głosujemy na mnie. W drugiej turze głosujemy na wszystko jedno, kto by nie był. Czy ja, czy Mentzen, czy Nawrocki, bo ja nie zakładam, że innych kandydatur nie będzie. Bo wielki problem byłby, gdyby wszedł, to nie, ale nie będę wymieniał nawet. Nie ma takiej możliwości w ogóle. Nie ma czegoś takiego jak Hołownia w drugiej turze. No nie ma czegoś takiego. No. Nie ma struktur, nie ma internetu w ogóle i że jest tylko marszałkiem i ta oglądalność tego Sejmu z 200 tysięcy spadła na 2000. Takie zainteresowanie. I koniec, skończyła się gwiazda Hołowni. No. I teraz my musimy, proszę Państwa, wygrać swoje po prostu. No. I w drugiej turze głosujemy na przedstawiciela prawicy. Tak jak powiedział Krzysiek Bosak, Boże, tylko nie oni, na litość boską, wysadzą w powietrze naszą ojczyznę, więc nie możemy sobie wyrwać, dać wyrwać. Albo pozostanie nam tylko ulica, nic więcej. Konspiracja. Dacie wiarę, pseudonimy sobie będziemy wymyślać. No. Jak w rozmowach kontrolowanych, które pewnie żeście też oglądali. No. Ludzie, Idziemy do wyborów i taką musimy wygrać nadwyżką, żeby nie dało się tego sfałszować. No. To musi być jasne i klarowne na każdym etapie. Nie da się fałszować, tak jak oni tam fałszują te sondaże, słuchajcie, no, ten Stankiewicz z kanału Zero, 10%. A on jeszcze nie wystartował, już mu 10% dali. Nie wziął udziału w żadnym sondażu. A już mu Paladę go wpisał na czwarte miejsce. Koledzy. Więc zobaczcie, jak to działa. Paskudztwo jedno wielkie. <clears throat> Artur Bartoszewicz, 3,5%. Ktoś z was zna? Słyszał? To z was słyszało parę procent albo paręnaście procent. Artur jest fajny chłopak, naprawdę. Ale no przepraszam bardzo, w polityce go nie ma, no. Po prostu. Także myślę sobie, że a jak tylko te sondaże się otwierają i na 7% je pokazują, to są niepublikowane. Dacie wiarę? Tak więc ten procent się zwiększa systematycznie. I bardzo dobrze. Ja troszkę mniej teraz do telewizji chodzę. Chcę trochę odpocząć przed tą kampanią. No i powiem, że wiecie, męczące jest po 3 razy dziennie komentować, potem jest szereg artykułów, gdzie to trzeba wszystko wyjaśniać na jabłuszkach. Przecież to, że ja im tłumaczę, jak wcześniejsze wybory zrobić, no to oni to podejmują, tylko po swojemu. No, no ale to są moje pomysły. Jakby ja pierwszy u Danuty Holeckiej o tym mówiłem. Odważyłem się powiedzieć, że jest szansa, tylko prezydent musi zadziałać. No. Nie brać tej ustawy w ogóle w ręce. Odesłać ją do Hołowni. I tak myślę, że parę takich tam, tak samo jak ja uważam, że dzisiaj Jarosław Kaczyński na konferencję prasową powinien wyjść i powiedzieć: ostrzegam wszystkie firmy, które myślą o zakupowaniu polskiego majątku trwałego w spółkach Skarbu Państwa i w państwie polskim. Wszystkie te umowy będziemy unieważniać bez prawa do odszkodowania.
Zanim będziemy kontynuować kręcenie filmu, wesprzyj nas, subskrybując kanał i zostawiając lajka. Dzięki temu nie przegapisz najlepszych wywiadów i zawsze będziesz na bieżąco z najważniejszymi wiadomościami.